Witam Was bardzo serdecznie w kolejnych lorowych pogadankach z uniwersum Warhammera 40k, a w szczególności herezji Horusa. I moi drodzy, na początku bardzo dziękuję za to, że do naszego leniwego legionu przybyli nowi bracia i przybyły nowe siostry. Także bardzo dziękuję, nasza społeczność powoli, ale systematycznie rośnie, dlatego jestem z tego powodu bardzo zadowolony. I tutaj uwaga dla potencjalnego nowego widza lub widzki. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, pamiętaj, łapa w górę i subskrypcja to bardzo pomaga w rozwoju leniwego legionu, a nasz cel jest słuszny, ponieważ dążymy do 10 tysięcy wojowników. Damy radę, czy do końca roku? <laughs> Wątpię, ale spróbować nie zaszkodzi. A dziś, moi drodzy, ruszamy w temat, powiedzmy, małego bohatera wśród olbrzymów, niejakiego Kaleba Arina. I szczerze powiedziawszy, miałem ten materiał wpleść w inne materiały, jakby taki historia w historii, ale postanowiłem podzielić się, a raczej stworzyć materiał osobno dla akurat tego bohatera, który moim zdaniem no, wymaga nagłośnienia. Otóż, kim jest Kaleb Arin? Jest to Huskarl. I tutaj też pewna adnotacja. Szukając słowa Huskarl w Warhammer 40k, no to na dobrą sprawę nie natknąłem się na to, czego się spodziewałem, ponieważ Huskarlem nazywano, powiedzmy, swego rodzaju ala giermka w Legionie Gwardii Śmierci Mortariona, który pomagał, nie wiem, czyścił broń, zanosił ją chociażby do serwisu, żeby ją naprawili. No generalnie dbał o takie porządki dla danego Astartes, oczywiście wyższej rangą, typu właśnie kapitan. Natomiast kiedy szukałem akurat tej frazy, to bardzo często wyskakiwało mi właśnie taka elita u Rogala Dorna, tak, u żelaznych pięści. Także troszeczkę tutaj jakby, myślę, definicje no jakby były sprzeczne ze sobą i zupełnie mówiły o czymkolwiek innym. No ale z racji tego, że w ucieczce Eisensteina był on nazywany, mówię tutaj o Kalebie Huskarlem, no to tak będę o nim mówił, więc od razu o tym wspominam. Dobra, kim jest zatem Kaleb Arin? No jest Huskarlem w Gwardii Śmierci. Konkretnie przypisany do Nathaniela Garro, czyli kapitana siódmej tutaj kompanii. I kim on w zasadzie jest i czym tak się zasłużył? No widzicie, jego historia była bardzo na początku skromna. On był, powiedzmy, cichym człowiekiem, który właśnie służył swojemu panu, Nathanielowi Garro, zresztą bardzo ważnej postaci, o której z pewnością będzie osobny materiał, a raczej taki mały mini cykl o ucieczce Eisensteina i wiadomości Laterry, także to też będzie materiał na pewno poruszony, nie ma bata. Jego historia nie jest aż tak bardzo, powiedzmy, na początku rozwinięta. Wszystko się zaczyna mniej więcej rozwijać, kiedy to Nathaniel Garro wraz z częścią swoich ludzi trafia na tytułowego Eisensteina.
czyli fregatę Gwardii Śmierci. No, teoretycznie po to, aby koordynować tutaj sprawy związane z Istvanem 3, tak, moi drodzy, Istvan 3 będzie do nas wracał dosyć często, regularnie. Z racji tego, że Kaleb był Huskarlem, pomocnikiem swego rodzaju, takim, nazwijmy to giermkiem, chociaż też nie do końca, no to był swego rodzaju również uszami i oczami Nathaniela, który działał zgodnie z jego, powiedzmy, wolą oraz ze własnym sumieniem. Warto też nadmienić, że to był kandydat do Adeptus Astartes, ponieważ sam Kaleb pochodzi z Barbarusa, czyli powiedzmy planety rodzinnej Mortariona, tak? Czyli prymarchy Gwardzistów Śmierci. Jednakże podczas bodajże ostatniego testu na Adeptus Astartes, no mu się nie udało, tak? Po prostu nie dał rady. No i powiedzmy, że mu to strasznie ciążyło na sercu. Nie był w stanie się zabić, natomiast chciał dalej służyć koniecznie w Legionie, no i ostatecznie został przyjęty. Bo przez wiele lat służył wiernie jako taki cichy pomocnik. I dobra, wróćmy do Eisensteina. Kiedy tam Nathaniel Garro wraz ze swoim, powiedzmy, swego rodzaju naturalnym wrogiem, jeśli mnie pamięć nie myli, Ignatiusem Grulgorem, to był kapitan akurat drugiej kompanii Gwardii Śmierci, kiedy oni trafili na Eisensteina, no to jest jedna rzecz, o której warto wspomnieć. Mianowicie, kiedy wszyscy już żołnierze, wszyscy Astartes przybyli na Eisensteina, no to tak sobie Garro policzył mniej więcej, ile tych bodajże Thunderhawków lub Stormbirdów, już nie pamiętam, ale w każdym razie statków przybyło i zauważył, że jeden statek chyba za dużo było, nie? Coś ewidentnie było nie tak. I poprosił swojego właśnie Huskarla, Kaleba Arina, aby ten się przyjrzał, co tam do końca jest. Kaleb oczywiście z racji tego, że jest wiernym sługą, postanowił spełnić życzenie swojego pana i zaczął śledzić. Na początku to były jakieś tam zwykłe skrzynie czy coś, ale potem zauważył, że te skrzynie są dosyć charakterystyczne, dosyć duże. No i to teraz, nie? No i oczywiście zaczął iść za powiedzmy magazynierami, za pracownikami tutaj tego statku, no i oczywiście za samym Grulgorem oraz jego Marines. Dotarli bodajże do miejsca artyleryjskiego. Cóż tam się okazało? Okazało się, moi drodzy, że w tych skrzyniach jest nekrowirus, a konkretnie właśnie takie charakterystyczne kule, w których znajduje się wirus i te kule ładuje się do pocisków, żeby wystrzelić w Istwana 3. Znacie to chociażby z moich materiałów o Istwanie 3, także warto to nadmienić, nie warto to podkreślić. I sam on pewnie by tego nie odgadł, gdyby nie pomógł mu niejaki Wojen, o ile dobrze pamiętam, konsyliarz Gwardii Śmierci i sojusznik ostatecznie Nathaniela Garro, który zresztą Wojen uratował Huskarla, bo ten akurat potknął się o coś, był dźwięk i prawdopodobnie Astartes by go zatłukli, ale no uratował go Wojen i kazał natychmiast udać się do Nathaniela Garro, by ten powiadomił. I to też warto nadmienić, to Wojen wspomniał o tym nekrowirusie.
Kaleb oczywiście posłusznie pobiegł wręcz fanatycznie do swojego pana, by powiadomić go o tym. W tym samym czasie w ogóle rozegrała się akcja ucieczki Saula Tarwitza przed myśliwcami swojego własnego legionu i tam właśnie Nathaniel strzelał do tego, wiecie, to już o tym opowiadaliśmy, ale warto to nadmienić. Tu też była wielka afera, czy to w ogóle słusznie zrobiono, czy nie. I nagle wpada Kaleb i mówi o tej sytuacji. No to co robi Nathaniel? No oczywiście bierze swoich ludzi i idzie sprawdzić do tego działu artyleryjskiego. I moi drodzy, tam nastąpiła pierwsza prawdopodobnie i ostatnia bitwa Kaleba Arina. Otóż kiedy zdrada została ujawniona i zobaczyliśmy, że my jako czytelnicy oraz bohaterowie zobaczyliśmy, że właśnie miały być wystrzelone te rakiety z nekrowirusem w stronę Istwana, no to zaczęła się bitwa między Grulgorem i jego ludźmi i Astartes kontra Nathanielem Garo, jego Astartes i Kalebem Arinem. Przewaga jednak była po stronie Grulgora i tu był problem. I moi drodzy, tutaj też warto jedną rzecz nadmienić, ważną, ważną rzecz. Mianowicie Kaleb Arin był wierzącym w Lectitio Divinitatus. I to też miało wielkie znaczenie, ponieważ kult Lectio Divinitatus, on się strasznie rozniósł po tych wszystkich, moi drodzy, statkach Wielkiej Krucjaty i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście trafiło również na Gwardię Śmierci. Dlaczego to było takie ważne? No ważne było dlatego, że przepełniony wiarą i słusznością swoje postępowanie, Kaleb, no i też swojego losu, no to on nie chciał się poddać, koniecznie nie chciał się poddać, mimo że no, tłukli go akurat w tym starciu, tłukli go dosyć mocno, jednak udało się odpędzić przeciwników, głównie takich pracowników tych, powiedzmy, magazynu, tak, i zabrać im broń. I moi drodzy, tu była bardzo ważna sprawa, ponieważ kiedy rozgorzała bitwa, Grulgor już prawie załatwił Nathaniela Garo. Już prawie. Ale w tym momencie właśnie Kaleb Arin strzelił w stronę Grulgora i odciągnął uwagę. Bo gdyby nie to, to Grulgor by załatwił Nathaniela i tyle by z tego było. Oczywiście Grulgor nie mógł być sobą i zajebał <laughs> Kaleba, zresztą bez większego problemu, jednakże nie o to chodzi. Chodzi o to, że kiedy strzelił Kaleb, no to powiedzmy pocisk, który miał rozwalić Nathaniela przez Grulgora, on poszedł rykoszetem i trafił w tę kulę nekrowirusa. I to wszystko zaczęło się powolutku rozprzestrzeniać. Więc wszyscy bohaterowie, powiedzmy ci dobrzy, tak, czyli Nathaniel Garo ze swoimi ludźmi, zaczął uciekać, a Kaleb Arin, moi drodzy, w bohaterskim czynie zamknął śluzę, dzięki czemu uratował Nathaniela i jego Astartes, powodując śmierć, no też swoją i tutaj Grulgora i jego ludzi. Także warto nadmienić tę historię. No wiem, że to dosyć chaotycznie powiedziałem, ale chodzi po prostu o to, że gdyby nie on, gdyby nie jego postawa, gdyby nie to, że był uparty, lojalny, tutaj miał swoją moralność i sumienie, gdyby nie to, no to prawdopodobnie misja Nathaniela, która była bardzo ważna w dostarczeniu wiadomości na Terrę, by się nie powiodła. Gdyby nie słowa skierowane do Nathaniela, kiedy ten już powiedzmy był blisko śmierci, że no, panie, masz przed sobą ważną misję do wykonania, prawdopodobnie też by nie nawróciły Nathaniela, co jest bardzo istotne w kontekście jego historii, akurat mówię odnośnie Garo. Także mały człowiek, który miał być Space Marine, ostatecznie mu się nie udało, <laughs> przewyższył właśnie Wielką Gwardię Śmierci, ponieważ w przeciwieństwie do nich nigdy się nie zawahał w wierze w Imperatora, w lojalność względem swoich ludzi i no, został tym nagrodzony po części. Głównie akurat pamięcią Nathaniela Garo, który w późniejszym czasie no, stał się dosyć ważną personą. Mimo że szeroko Kaleb nie jest znany, przynajmniej ja nic o tym nie wiem, w pamięci takich wielkich osób jak Nathaniel pozostał. To jest bardzo ciekawy temat w ogóle ludzi, którzy nie przeszli jakby tutaj tych testów na Space Marine, ale to może kiedyś będzie jakiś osobny materiał, jak tylko zdobędę więcej materiałów. Jako ciekawostkę tylko dodam, bo nie mogłem znaleźć, powiedzmy, odpowiedniej osoby na miniaturkę. Znalazłem tylko jedną, która może przedstawiać Nathaniela Garo, ale w bardzo dziwnym kontekście i to zaraz wam pokażę. Proszę bardzo, tutaj akurat mamy Kaleb Arin, narysowany przez George'a Earla Aballiana. Tak, chyba tak. Proszę bardzo, i tak on wygląda, nie? Przynajmniej według tego artysty. Proszę bardzo, Huskarla Gwardii Śmierci, Kaleba Arina. Także tak wygląda jego wyobrażenie. Tylko nie wiem, czemu jest łysy i taki poraniony, ale prawdopodobnie być może było to afektem właśnie tego nekrowirusa. Bardzo możliwe, że tak właśnie było. No i to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli dotarłeś lub dotarłaś do tego miejsca, no to po prostu napisz cichy bohater. O, to będzie dobre, moi drodzy, słowo, a raczej słowa, dobre określenie na tutaj Kaleba Arina. Cichy bohater, bo gdyby nie ten facet, gdyby nie ten człowiek, który był uważany i poniżany często w Gwardii Śmierci, to dzisiaj prawdopodobnie, też dzisiaj, to historia, powiedzmy, herezji Horusa potoczyłaby się zupełnie inaczej. Bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam na kolejne materiały, które będą, przynajmniej postaram się, aby były regularnie co 2 dni. Pamiętajcie, łapa w górę, subskrypcja bardzo pomaga w rozwoju naszego leniwego Legionu. No i zapraszam również na regularne live'y, które pojawiają się na kanale, głównie z gier związanych z Warhammerem 40k. Także trzymajcie się i do następnego.